Bo po deszczu się liczą kałuże, zwłaszcza gdy są nieduże, dają ujście myśli purpurze oraz chłopięcej tupot brawurze, a na dodatek oj rymy niedorzeczne są bardzo bezpieczne.
Przystanek literacki jest przede wszystkim przystankiem. Nie zmienia się jego zasadnicza funkcja. Z tego miejsca odjeżdżają autobusy w kolejne części Wrocławia. Z tego miejsca też odjeżdżają autobusy do miejscowości podwrocławskich. Ale w tej podróży towarzyszyć może gazetka, która się tutaj na tym przystanku pojawia. Tym razem jest to dziennik portowy, który towarzyszy 16. edycji festiwalu Port Wrocław. W kolejnych miesiącach będzie to gazetka pod nazwą Przystanek Literacki, która już będzie całkowicie dedykowana temu miejscu. Ale przede wszystkim mieszkańcy Wrocławia mogą tutaj, korzystając ze skrzynki na wiersze, wrzucać swoje utwory literackie.
Co się z nimi będzie działo?
Wszystkie utwory będą czytane wnikliwie przez tajemnicze jury, które raz na mniej więcej 2 miesiące wybierać będzie autorów najciekawszych tekstów, które pojawią się tutaj w gablotach przystanku, prawdopodobnie ze zdjęciami owych najciekawszych twórców.